Beata Cielecka, specjalista do spraw PR Metis Katowice. Spotykamy się dzisiaj w związku z konferencją Uczeń zagrożony wykluczeniem społecznym na edukacyjnym i zawodowym rynku pracy i mamy przyjemność rozmawiać z prokuratorem Grzegorzem Ocieczkiem. Witam.
Dzień dobry.
Panie prokuratorze, co mogłoby wesprzeć młodych ludzi zagrożonych wykluczeniem społecznym, jeśli chodzi o start życiowy? Taki udany start życiowy, naprawdę bez falstartów.
Myślę, że wykluczenie społeczne jest bardzo ważnym aspektem, którym należałoby się zająć. Wydaje mi się również, że za słusznym należałoby uznać koncepcję czy też postulat stworzenia tak zwanego ramowego programu bezpieczeństwa, który będzie skierowany do poszczególnych podmiotów. Jednym z podmiotów, do którego ten ramowy program bezpieczeństwa mógłby być skierowany, byłaby właśnie młodzież. Ten ramowy program bezpieczeństwa miałby charakter zarówno profilaktyczny, edukacyjny, jak również integracyjny. Kolejną grupą, do której można by skierować ten ramowy program bezpieczeństwa, są przede wszystkim osoby, z którymi ci młodzi ludzie mają kontakt. W pierwszej kolejności oczywiście rodzice, natomiast w kolejnej kolejności, w następnej kolejności przede wszystkim środowisko nauczycielskie, jak również pedagodzy. W ramach tego ramowego programu bezpieczeństwa można by podjąć działania, które można by określić działaniami natury prewencyjnej. Mianowicie należałoby między innymi uświadamiać tych młodych ludzi o negatywnych konsekwencjach związanych na przykład z uzależnieniami, czy to uzależnieniami od narkotyków, od alkoholu, od sekt, od internetu. Poza tym należałoby ich moim zdaniem uświadamiać prawnie, mianowicie uświadamiać, nie mylić oczywiście ze straszeniem, tylko to uświadamianie miałoby na celu podanie im w sposób przystępny konsekwencji grożących im w sytuacji, kiedy będą naruszali normy prawne.
Złamać prawo.
I ten program mógłby być podzielony wiekowo, tak, i skierowany do osób młodszych, jak również do osób starszych, które już zgodnie z kodeksem karnym mogą podlegać odpowiedzialności karnej, czyli muszą mieć ukończone 17 lat w chwili popełnienia przestępstwa.
Ale jak komunikować takie rzeczy do młodego człowieka? Jak rozmawiać z młodym człowiekiem i mówić mu nie, nie rób tego, skoro wiadomo, że on na zasadzie buntu właśnie to zrobi, o czym my będziemy go przestrzegać, przed czym my będziemy go przestrzegać.
I jest to na pewno bardzo trudne zagadnienie, o którym Pani mówi, wyjątkowo trudne, dlatego to tutaj Myślę, że ten ciężar powinien być położony na pedagogów szkolnych i na środowisko nauczycielskie, dlatego że jak wiemy, młodzi ludzie z reguły nie chcą słuchać starszych, ponieważ myślą, że osoby starsze nie tyle udzielają im złych rad, ale z natury swojego wieku po prostu ich nie słuchają, mimo że oczywiście jest to nieprawda.
Są wrogami. Tak.
Dlatego ta rola powinna być skupiona na pedagogach i psychologach, a ci z kolei powinni być odpowiednio przeszkoleni przez odpowiednie inne instytucje, między innymi, tak mi się wydaje, na przykład przez psychologów społecznych, przez sędziów, przede wszystkim z wydziałów do spraw nieletnich, jak również przez funkcjonariuszy, na przykład policji, ja ich nazywam funkcjonariuszami policji pierwszego kontaktu, czyli osoby, które bezpośrednio mają styczność i związek z zagrożeniami i obserwują to zagrożenie na poszczególnym terenie funkcjonowania tych młodych osób.
Kontakt. A jak dotrzeć do rodziców tych młodych ludzi? No bo uczniów mamy w szkole, nauczycieli mamy w szkole, a rodzice nie do końca przychodzą na wywiadówki, nie do końca się kontaktują z tymi dorosłymi, którzy mają jakąś wiedzę na ten temat.
Oczywiście nikt nie jest w stanie zmusić rodziców, żeby rodzice kontaktowali się ze środowiskiem szkolnym, mówię o dyrekcji czy o pedagogach, o nauczycielach. Natomiast no, tak jak wydaje mi się, że należy podjąć wszelkie możliwe kroki. Być może o ile próby wzywania mogą nie przynieść, czy proszenia o stawiennictwo w jednostkach mogą nie przynieść spodziewanych rezultatów, o tyle być może należałoby wyjść naprzeciw i udawać się bezpośrednio do tych rodziców, żeby ten pedagog, ten nauczyciel zobaczył, między innymi określił, w jakim środowisku to dziecko żyje i jakie kroki można podjąć w związku z tym, w jakim środowisku ta młoda osoba przebywa, prawda?
Tak. Rozumiem.
Czyli bezpośrednie wyjście do rodziny.
Czy to jest zadanie na przykład asystenta rodziny, czy kogoś takiego?
Tak, tak. Ja myślę, że jednym z zadań właśnie asystenta rodziny mogłoby być właśnie wyjście do rodziców.
Taka współpraca.
Taka współpraca, tak, interpersonalna pomiędzy rodzicami, a pomiędzy pedagogiem i pomiędzy asystentem rodziny. To on właśnie, widząc sytuację, w której ten młody człowiek się znalazł, widząc środowisko, w którym się znajduje, może podjąć kroki, czy próbować podjąć kroki, żeby jeśli ten młody człowiek znalazł się w środowisku niekorzystnym dla niego, zagrożonym, wymyślam teraz kwestiami związanymi z alkoholizmem czy z narkomanią, tak, to wtedy może podjąć już jakieś kroki.
Narkotykami. Konkretne kroki.
Konkretne. Mam nadzieję, że nie prawne, tylko takie bardziej edukacyjno-wychowawcze. Te prawne są, tak, te prawne są ostatecznością.
Jeszcze na tym etapie. Dobrze. Dziękuję bardzo za wypowiedź.
Dziękuję serdecznie.